Pieniądze są potrzebne i nie będziemy z tym dyskutować. Porozmawiamy natomiast o tym, kiedy dziecko powinno otrzymać swoje pierwsze pieniądze czy kieszonkowe. Jak nauczyć szacunku do pieniądza. No i jak oszczędzać pieniądze. Ale poznamy także podopieczną Fundacji Polsat, czteroletnią Lenę, która liczy na Państwa wsparcie. Szansą na jej lepsze życie jest systematyczna rehabilitacja, a to niestety kosztuje i Państwo mogą Lenie pomóc. Widzę, że w naszym studiu są już goście, z którymi za chwilę porozmawiam. To zaczynamy. Bartosz Kwiatek, dzień dobry. To jest program Fundacji Polsat. Jesteśmy dla dzieci.
Bez pieniędzy by nie było domów, książek, fabryk, jedzenia.
Nieraz ma takie napady złości, po prostu wpada w szał jakby, tak. Nie ma dla niej żadnej terapii.
Razem ze mną w studiu goście pani Małgorzata Sobkowicz, prezes Fundacji Młodzieżowej Przedsiębiorczości.
Dzień dobry.
A fundacja zajmuje się prowadzeniem programów w zakresie edukacji ekonomicznej i finansowej, dlatego także z nami jest pani Bogusława Rajska, która jest współautorką i koordynatorką jednego z takich programów Od grosika do złotówki.
Dzień dobry.
To zanim nasza rozmowa, to zabieram panie i naszych widzów do przedszkola.
Bez pieniędzy by nie było domów, książek, fabryk, jedzenia.
Kto opowie, co jest na tych banknotach?
10 złotych, 20 złotych, 50 złotych, 500 złotych.
No i idealnie.
Znaczki i numerki są po to, żeby wiedzieć, ile wydać. Za chleb, cukierki, lody.
W tym miejscu, jak tutaj podświetlimy, weźmiemy pod słońce, to pojawi się, w tym miejscu pojawi się król. Tak? Widać?
Widać.
Najlepiej uczyć dzieci przez zabawę. Już od najmłodszych lat. To my dajemy dzieciom przykład, żeby dzieci dobrze zarządzały tymi pieniędzmi w przyszłości, dlatego warto o tym rozmawiać z dziećmi. Tu rysujemy monety, tak? A na tej kartce rysujemy jeden banknot albo wiele banknotów, które chcielibyście, żeby były w waszym królestwie, tak?
Ja narysuję 1000.
Bogaty człowiek to jest taki człowiek, który ma dużo pieniędzów. Mają zapach, że śmierdzą. No bo pieniądze nie dają szczęścia. Szczęście to jest to, że dzisiaj masz fajny dzień.
Pieniądze szczęścia nie dają, mówią dzieci, ale wspominały też o skarbonce. W naszym studiu taka symboliczna w postaci słonia. Ja dorzucam na dobry początek programu. No to, żeby dzieci miały ten swój budżet i nim operowały, muszą te pieniądze dostawać od dorosłych. Za co one powinny być?
Ktoś mi zadał pytanie, czy należy wynagradzać za dobre stopnie, oceny, czy jakieś osiągnięcia typu sportowe. I też to jest takie pytanie troszeczkę kontrowersyjne, dlatego że jedni mówią, że absolutnie nie, ponieważ dziecko przyzwyczai się, że trzeba się uczyć właśnie i będzie to jego sposób na zarabianie pieniędzy, a drudzy powiedzą, a dlaczego nie? A stypendia na przykład naukowe. Więc dlaczego my, rodzice, nie możemy wprowadzić, czy dziadkowie, czy wujkowie, wprowadzić takiej właśnie, takiego wynagradzania pod koniec roku szkolnego? I to jest fajny moment na to, że przecież wakacje przed nami, tak? Mają takie swoje zarobione przez cały rok szkolny pieniądze i one wiedzą, że warto, bo pieniądze są po to, żeby je wydawać i żeby spełniać swoje marzenia, pasje, hobby.
A jeśli chodzi o te jeszcze młodsze dzieci, na przykład w przedszkolu, w pierwszych latach szkoły podstawowej, za co można dzieciom dawać pieniądze? Myślę, że babcia i dziadek to dają za nic. <laughs> Tak, ja tak pamiętam, ale rodzice?
Rodzice na pewno ustalają z dziećmi organizację życia rodzinnego, pewien zakres obowiązków, które w rodzinie wykonujemy po prostu za darmo. Ważne jest to, żeby taki zakres obowiązków został ustalony, ponieważ wówczas kształtowana jest też odpowiedzialność. Natomiast na pewno, jeżeli uzgodnimy to wspólnie z rodzicami, a zaproponuje nam sąsiadka prośbę o wynoszenie śmieci czy wyprowadzanie psa na spacer, może być to traktowane jako pomoc sąsiedzka i sposób na zarobienie dodatkowych pieniędzy już przez najmłodsze dzieci.
Mycie samochodu czy pomaganie w myciu okien to są takie dodatkowe czynności, ale absolutnie za sprzątanie pokoju czy też przygotowywanie swojego plecaka na dzień następny do szkoły to są nasze obowiązki, za które nie możemy pobierać pieniędzy.
A jak walczyć z taką pokusą, mam pieniądze i przeznaczam je właśnie na te przyjemności, na upragnioną zabawkę, no i niejako pozbywam się ich od razu, bo realizuję to swoje marzenie.
Ważne jest, żeby samo doświadczało takich sytuacji, kiedy wyda wszystkie pieniądze, następne kieszonkowe będzie za tydzień, w tym czasie chciałoby kupić jakieś inne rzeczy, ale pieniędzy nie ma. I tutaj bardzo ważna jest odpowiedzialność i konsekwencja rodziców, którzy pozwalają dziecku doświadczyć takiej sytuacji, tego bólu nieposiadania możliwości wydawania pieniędzy i żeby dziecko odczekało do kolejnego tygodnia, kiedy otrzyma kieszonkowe. Może się zdarzyć również, że po ustaleniu z dzieckiem zaproponuje pożyczkę a konto kolejnej jak gdyby wypłaty kieszonkowego. Oczywiście z umową oddania tych pieniędzy, zwrotu, być może w ratach, ale jednak to boli, kiedy trzeba oddać pieniądze, a wydało się wszystko poprzednio już.
To odwołam się teraz do tej skarbonki też w naszym studiu, która symbolizuje oszczędzanie. Jak zarazić tym oszczędzaniem i uczyć tego?
Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, więc najlepszym sposobem na to są dobre przykłady domowe. Pokazujemy dzieciom, jak ważne jest to, żeby oszczędzać środowisko. Kiedy dziecko zimą zakłada czapkę, możemy się spodziewać, że będzie zdrowe. Natomiast w odwrotnym przypadku, w czasie choroby, mamy tutaj zakupy leków, nieplanowane wydatki, czy zwolnienie mamy, które przekłada się na mniejsze dochody finansowe i wtedy nasze dochody domowe zmniejszają się. Więc możemy z dziećmi zabawić się w taką symulację budżetu rodzinnego, przygotować pieniądze, które pokazują, jaką wartość ma też nasz dochód i co możemy i co powinniśmy zakupić i na co przeznaczyć nasze dochody.
To za chwilę ciąg dalszy naszej rozmowy, a teraz proponuję wycieczkę do Muzeum Pieniądza Narodowego Banku Polskiego.
Znajdujemy się w Centrum Pieniądza Narodowego Banku Polskiego. Czy wiecie, czym jest pieniądz? Co to jest pieniądz?
Waluta.
Waluta. A co to jest waluta?
Coś takiego, że można coś kupić.
Co można tak, czyli...
Na przykład batonika jakiegoś.
Mhm.
Kiedyś to było tak, że na przykład ten, co łowił ryby, no to chciał się wymienić za jakieś ubranie, ten, co robił ubranie, ale ten, co robił ubranie, nie chciał ryby. Dlatego wymyślono pieniądze, żeby łatwiej było z tymi rzeczami.
Chodźcie. Mam dla was tutaj taki tajemniczy przedmiot. Co to może być? Możecie dotknąć. Moneta? Spróbujcie to podnieść. Ile to waży?
O jest.
6 osób, 20 kilogramów. Zmieści się do kieszeni? Nie. Pewnie, że nie. Bardzo niewygodnie było tym płacić. Ludzie musieli sobie wymyśleć coś innego.
Pieniądze można nazwać papierami wartościowymi.
Tak samo monety, metalami wartościowymi.
Jak się nazywa sala, w której jesteśmy?
Skarbiec.
Wiecie, jak działają drzwi od skarbca?
Trzeba przekręcić takie koło.
I teraz do oporu, czyli w drugą. Zobaczcie, co się dzieje, chłopaki. Wysuwają się takie bolce. Widać to z boku. Dziewczyny nam teraz zamknęły drzwi. To jest prawdziwa sztaba złota. Próbujecie podnieść dwoma rękoma. Wiesz, ile masz w ręku pieniędzy? 4 700 330 złotych. Tyle jest warta ta sztaba dzisiaj.
Próbuję się oszczędzać. Czasem jak coś mam, co bym chciał kupić, no to kupuję, ale to tak mało kupuję. Większość pieniędzy mi zostaje z tego, co kupuję.
Słuchajcie, weszliśmy na giełdę. Co to jest giełda? Kto wie?
To jest tak, że jakie banki ile zarobiły, ile straciły, w jakich krajach.
A wiecie, w jaki sposób zaczyna się sesja giełdowa? Od czego?
Nie.
Nikt? Tylko Michał?
Chyba od tego dzwonu.
Trzeba uderzyć w dzwon giełdowy. Kto z Was chce uderzyć?
Bardzo tutaj dużo się da zobaczyć, dowiedzieć. Tyle rzeczy, że nie mieści się w głowie. Że tu tyle jest do obejrzenia, że nawet ja nigdy tyle nie zwiedziłem.
Odnoszę wrażenie, że dzieci bardzo wciąga ten świat pieniędzy i finansów i wiedzą, jaka jest waga pieniądza, że one mają w życiu znaczenie.
Tak, tym bardziej te dzieci, które wspólnie z rodzicami planują wydatki, robią listę zakupów, robią z nimi wspólne zakupy w sklepie fizycznym, ale także przez internet. One muszą być włączone w życie rodzinne, bo inaczej się tego nie nauczą, ale także mają też wsparcie w szkole i mają takie fajne zajęcia w oparciu o fajne gry i poprzez zabawę dzieciak naprawdę bardzo dużo chłoni tej wiedzy.
A jak dajemy dzieciom pieniądze, nastolatkom, to lepiej w formie gotówki czy karty?
A to wszystko zależy od sytuacji, kto te pieniądze wręcza. Bo jeżeli to jest na przykład babcia, tak jak w moim wypadku, i widuję się rzadko z moimi starszymi wnukami, którzy posiadają już swoje własne konta, to czynię przelew oczywiście dla nich. Natomiast kiedy spotykamy się osobiście, no to wtedy lubią otrzymać gotówkę do ręki.
Zastanawiam się, czy ten pieniądz elektroniczny, jeżeli jest to konto, a w ofercie chyba wszystkich banków są też takie młodzieżowe konta, nie jest rozwiązaniem, gdzie dorośli mają jeszcze kontrolę nad tymi wydatkami.
Tak, oczywiście. Do 18 roku życia możemy kontrolować wydatki naszych pociech. Za kartą przemawia argument bezpieczeństwo, ponieważ jak zgubimy kartę, to możemy ją szybko zastrzec z banku, a jak zgubimy gotówkę, to marne szanse, że je odzyskamy.
Pieniądze przepadły. Ale jeszcze chcę się skupić na słowie odpowiedzialność, bo mam takie wrażenie, że w kontekście edukacji finansowej i takiej ekonomicznej ta odpowiedzialność jest niezwykle ważna, kiedy weźmiemy pod uwagę różnice, jakie są w rodzinach, jeśli chodzi o zamożność i też dostęp do pieniądza i pieniędzy dzieci. I to też może być problemem w szkole.
Jeśli mówimy o samej szkole, to dużą rolę spełnia nauczyciel. Ale myślę, że rodzice, ci bardziej zamożni, też powinniśmy brać to pod uwagę, że w klasie u córki, syna mogą być różne sytuacje rodzinne z różnym budżetem domowym, więc no, my dorośli powinniśmy też brać na to poprawkę i gdy jest wycieczka szkolna, myślę, że to już jest praktykowane od jakiegoś dłuższego czasu. Nauczyciel sam określa wysokość kieszonkowego, jakiej dzieci w klasie powinny dostać od swoich rodziców. I uważam, że to jest słuszne i sprawiedliwe dla wszystkich.
Muszę panie jeszcze zapytać o wolontariat, bo to ważny aspekt chociażby w kontekście działań fundacji. Wiadomo, że mamy też działania, w które dzieci powinny się angażować, wiedząc, że za to wynagrodzenia nie będzie, a może będzie coś więcej nawet.
Dzieci wiedzą, że nie za każdą pracę otrzymuje się pieniądze i to jest dla nich bardzo ważne. To jest też takie kształtowanie sensu życia ich, ale też zdobywanie nowych relacji, znajomości, przyjaciół dzięki właśnie temu zaangażowaniu.
Tak oddaje się serce i słyszy, to dziękuję, ale my też nie ukrywamy, że organizacje pożytku publicznego potrzebują pieniędzy, aby pomagać. Tak też dzieje się między innymi w Fundacji Polsat, dlatego Państwa w tym programie prosimy zawsze, aby pamiętać, wysłać SMS o treści pomoc pod numer 7531, bo w tak prosty sposób możemy pomagać chorym i potrzebującym dzieciom. To dzięki Państwa wsparciu. Dziękuję Paniom za to spotkanie, rady dla dorosłych i dla ich dzieci, ale jeszcze taka mini lekcja ekonomii w naszym studiu, bo dołączył do nas Franek, uczeń klasy siódmej szkoły podstawowej. Cześć, Franku.
Panie przygotowały takie proste zdania, które mogą być początkiem rodzinnej przygody, jeśli chodzi o przedsiębiorczość i ekonomię. To będziemy cię prosić, żebyś opowiedział swoje pierwsze skojarzenia z tym, co za chwilę usłyszysz.
Franku, to powiedz mi, z czym kojarzy ci się przedsiębiorczość?
No, kojarzy mi się ogólnie z wydawaniem, zarabianiem pieniędzy.
No dobrze, a co to jest dług?
Dług no to jest coś takiego, że jakby trzeba komuś oddać pieniądze, komuś albo jakiejś firmie, bankowi.
A definicja inflacja. Co to jest inflacja?
Inflacja to jest jakby coś takiego, co sprawia, że ceny produktów rosną.
Podoba mi się to, jak odpowiadałeś. Sam sobie w myślach odpowiadałem na te pytania i skojarzenia przygotowane przez panie i stwierdzam, że to może być naprawdę świetna lekcja ekonomii i przedsiębiorczości, bo w rodzinie jak i dorośli, i dzieci siądą przy stole, to te odpowiedzi będą zapewne różne.
Oczywiście.
Najbardziej.
To zachęcamy Państwa do takich rodzinnych lekcji ekonomii, a my teraz w naszym programie zaglądamy tradycyjnie do mediów społecznościowych. Fundacja Polsat na spotkaniu z Komisją Europejską w Centrum Zdrowia Dziecka. Prezes Krystyna Oldrich-Holz mówiła m.in. o modernizacjach i wsparciu dla oddziałów szpitalnych. Mówimy też, ile dobrego sport daje najmłodszym. O tym już teraz Jerzy Mielewski.
A. Zdrowie, B. Współżycie w grupie z innymi kolegami, koleżankami, taką sumienność, punktualność, to są bardzo ważne rzeczy, które można później wykorzystywać też na innych płaszczyznach.
I na koniec podpowiadamy, że warto 1 czerwca wybrać się do Żyrardowa. Wystąpią m.in. Cleo, Julia Żugaj i Roxy Węgiel. To Dzień Dziecka z Fundacją Polsat. Do zobaczenia. Rehabilitacja to nadzieja dla Leny, podopiecznej Fundacji Polsat. Nadzieja na lepsze jutro, ale warunkiem jest właśnie systematyczna rehabilitacja, a ta kosztuje. Państwo mogą pomóc Lenie. Poznajmy jej historię.
Tak, daj. Pięknie, brawo. Tak, czytamy. Nieraz ma takie napady złości, po prostu wpada w szał jakby, tak. Jakby nie wiedziała, co sama chce. No, czy wtedy ją próbuję jakoś wyciszyć, tak? Na przykład położę ją trochę na łóżku, no dam jej tam zabawki jakieś, no i ona po prostu się też po chwili sama, tak? Sama się wyciszy.
Lenka ma 4 lata, choruje na chromosomopatię. Brakuje jej kilkunastu chromosomów, co odpowiada za opóźniony też jej rozwój. Pod względem po prostu jej choroby jest jakby wyjątkowa, tak jak nam profesor powiedział, że nie wiadomo, czy jest po prostu druga taka jak ona. Gdziekolwiek, tak? Nie tylko w Polsce, ale w ogóle na całym świecie. I nie wiadomo, w jaki sposób ta choroba jej będzie postępować, co będzie w przyszłości z nią też, tak? Na ten moment nie ma dla niej żadnej terapii genowej. Jedynym jej jakby lekarstwem, tak, na leczenie powiedzmy jest ta rehabilitacja wyłącznie, tak, w tej chwili. Na rehabilitację teraz jeździmy z nią 3 razy w tygodniu i ja na przykład widzę po niej te efekty, tak, że ona bardziej rozumie, coraz więcej rozumie. Pokazać na przykład, gdzie jest teraz noga ma, gdzie ma bluzeczkę, gdzie ma włosy. No umie, tak, rozumie to, rozumie.
A zrób brawo. A co łuska wyślij? A papa jak jest? Zrób papa.
No ona sama nie chodzi, tak, przemieszcza się właśnie posuwając się na pupie, odpycha się rękami, tak. No i tak mówię, no próbuję też na czworaka, tak, ale to jeszcze jest taki etap po prostu, no jeszcze jej to nie wychodzi do końca. Gdyby w ogóle żadna rehabilitacja, no to nawet nie siedziałaby, tak, w ten sposób, nie przemieszczałaby się, no nie byłoby tego. Byłaby, myślę, raczej dzieckiem no, leżącym. Z każdego efektu się po prostu człowiek no, cieszy, tak, że coś idzie do przodu. No i gorsza jest ta myśl właśnie, że no, nie będziemy w stanie na przykład zapewnić, tak, i tej rehabilitacji, której bardzo potrzebuje, tak, dzięki której po prostu no, zrobiła duże postępy. No i jest ta nadzieja, że będzie chodzić sama, tak, kiedyś.
Państwo mogą dorzucić tę cegiełkę do postępów Leny, o których mówiła mama, a jak w bardzo prosty sposób. Wchodzimy na stronę wspieram.fundacjapolsat.pl, tam odnajdujemy Lenę Wrzosek i wpłacamy pieniądze na specjalne subkonto. To takie proste, a jak ważne, daje nadzieję. Można też wysłać SMS o treści pomoc pod numer 7531, bo to też prosty sposób. I tak wspieramy Państwo i Lenę, i wszystkich podopiecznych Fundacji Polsat. A my widzimy się za tydzień z racji tego, że zbliża się Dzień Dziecka. No to dzieci przejmą studio Jesteśmy dla dzieci. Co będzie się działo? Sam jestem ciekaw. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.